O tym, że ten wirus potrafi być bardzo niebezpieczny, przekonał się sam osobiście. Blisko miesiąc temu dowiedział się, że ma dodatni wynik testu.
No przede wszystkim czułem się przeziębiony. Przeziębiony, no objawy na początku podobne grypowe, tak? Natomiast później się trochę pogorszyło. Ale a propos koronawirusa, no na początku owszem, przeziębienie, takie złe samopoczucie, podwyższona temperatura, tak z 39. No i później się okazało, że kolega z pracy ma dodatni wynik, no to idąc tym argumentem trzeba było to zweryfikować. Okazało się, że u mnie też, tak? A później wystąpiły dodatkowe objawy, których już z przeziębieniem pomylić nie można.
Gdy on mierzył się z koronawirusem, okazało się, że zakażona jest także osoba z jego najbliższego otoczenia. Koronawirus przenosi się drogą kropelkową, podobnie jak wirus grypy. Także objawy zakażenia mogą być podobne. Wyraźnym wskazaniem na zakażenie SARS-CoV-2 jest utrata węchu i smaku.
Na grypę jakieś 2 lata temu chorowałem, więc, że tak powiem, mam porównanie. Przy grypie mogę powiedzieć osobiście, tak, bo dane WHO czy innych medycznych autorytetów troszeczkę inne są, natomiast no, wiem, jak sam przechodziłem grypę, tak. Przy grypie przede wszystkim miałem temperaturę i osłabienie, no, jedno z drugim się wiąże. Na pewno, bo jak człowiek ma wysoką temperaturę, to też jest osłabiony. No ale to wszystko, że tak powiem, temperatura, wtedy jakiś tam katar, który miałem przy grypie, i to osłabienie trwało, no powiedzmy, ze 3 dni. W przypadku koronawirusa, na którego chorowałem nie tak dawno, oprócz tego, że objawy takie grypopodobne jak temperatura, czy złe samopoczucie, czy ból różnych mięśni, to, co zdecydowanie różniło się od grypy w moim przypadku, to ból oczu, gdzie nie mogłem się na boki rozglądać, bo bolały mnie mięśnie w oczach, tak? W ogóle nie mogłem się rozglądać. A następnego dnia przestałem czuć smak, zapach, w ogóle nie miałem żadnych walorów takich węchowych i bardzo duży ból głowy. Później się pojawiły jeszcze jakieś bóle w klatce piersiowej, ale to w związku z kaszlem, tak, który cały czas występował. No, grypa, że tak powiem, położyła mnie na 2 dni, no może 3. Koronawirus, no na ponad tydzień. I tak naprawdę, gdyby nie dzieci, mógłbym spać cały dzień.
i w ogóle nic innego nie robić. Bo pomimo brania leków przeciwbólowych ból głowy tylko zelżał, a nie ustępował. Oprócz bólu głowy no jakieś tam zawroty. W moim przypadku były małe, ale na przykład żona miała dosyć silne zawroty głowy, które uniemożliwiały po prostu podniesienie ciała do góry. No. Mogła tylko leżeć, tak, przez pewien okres czasu. Ja z kolei, no, kaszel był dużo silniejszy niż przy grypie, ból głowy, ból oczu, no, brak zapachu. No wiadomo, jak wszystko smakuje jak styropian, no to nie jest fajne.
Nasz telewidz czuje się już lepiej, ale do tej pory odczuwa skutki tej choroby. Apeluje jednak do koronasceptyków. Uważajcie na siebie, nie bagatelizujcie zagrożenia i noście maseczki.